Hugo Christoph, zwany Krzysztofkiem, był znanym raciborskim dowcipnisiem lub jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, pranksterem oraz uznanym przez pismo satyryczne za jednego z najbardziej oryginalnych ludzi świata. Mimo tego, że żył na przełomie XIX i XX wieku, to raciborzanie wspominają go do dziś. Pierwsza znana historia z udziałem Krzysztofka odbyła się w fabryce granatów, gdzie nasz bohater nie wyraził zgody na skręcanie owych granatów bez specjalnych rękawic, po czym wrócił do domu. Na wezwanie do powrotu do pracy odpowiadał listami pełnymi zniewag dla cesarza Wilhelma. Trafił za to na rok do więzienia. Kiedy władze miejskie zakazały łowienia ryb na Odrze, Krzysztofek poszedł na most z wędką, a funkcjonariuszowi oświadczył, że nie łowi ryb, a jedynie odsala śledzia na wędce. Następnym razem sprzedawał śledzie, reklamując je następująco. Cytuję. Śledź gruby jak gering po 25 felingów. Trafił za to do więzienia na 2 tygodnie. Podczas plebiscytu zaalarmował władze, że pobliski most zostanie wysadzony. Następnego dnia rano na moście pojawił się nasz prankster, który zaczął oblewać się wodą. Ponieważ słowo sprengen użyte w komunikacie oznacza wysadzenie, jak i polewanie. Pewnego razu po wyjściu z zakładu karnego Krzysztofek zażądał spotkania z dyrektorem. Zapytał się go, gdzie jest jego zegarek. Dyrektor odrzekł, że Krzysztofek nie miał żadnego zegarka. Nasz prankster natomiast odrzekł, że wychodzi stąd po raz 25 i należy mu się jubileuszowy zegarek. Ostatni wybryk Krzysztofka był dość tragiczny. Stojąc naprzeciwko okna, w którym znajdował się portret Adolfa Hitlera, zawołał, cytuję: Ty tu nie możesz być, bo ja cię kupię. Za tą zniewagę Krzysztofek trafił do obozu koncentracyjnego, w którym również czynił przeróżne figle, które opisywał w listach, jednak z obozu już nie wrócił.